Cześć, witajcie, z tej strony Dejawik11. Dzisiaj gramy w Minecrafta, którego dawno nie było z naszej serii Survivali. Co tu robią małe kurczaki? Chyba im coś powypadały te kurczaki. Jak sami widzicie, mówiłem niedawno w poprzednim filmie, że skończę domek i jak widzicie, jest praktycznie skończony. Tu będę miał takie małe okienko dość. Bo może mogę zrobić większe. A tylko teraz musimy wykończyć szkłem, które gdzie już miałem na górze. Oczywiście już zapominam, że mam oczywiście nasze skrzynki. Teraz od razu po aktualizacji 1.13, gdzie mamy otóż to lisy. Teraz to będziemy mogli zrobić wyprawę po lisy. I te inne na pewno zrobię. O, tu jest szkło. Ale no zrobię wyprawę po lisy, bo chciałbym lisa mieć tutaj. Takiego fajnego, żeby było jakieś zwierzątko tutaj. Pyk, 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 pyk. Pyk, pyk. Pyk, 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 pyk. No i domek skończony. Gdzieś tu... A, miałem szyby. No to świetnie. Ostatnio miałem film u mojego kolegi właśnie z tego, jak nagrywaliśmy razem Minecraft w Robloxie. Możecie sami zobaczyć, polecam. I musimy poszukać... Najpierw byśmy poczekali na noc. Zrobię potem taką wyprawę, co tu robi crafting table, pewnie na którymś z odcinków go postawiłem, bo po co bym miał bez odcinka postawić jakieś rzeczy. Ale otóż to możemy iść poszukać jakiegoś zwierzaczka, w sensie wilka, bo sobie zaniosę, bo mam przecież to. Tutaj jest oczywiście las, którego wam pokazywałem już na jednym z filmów. I otóż to, no weź, skakuj. I teraz będziemy musieli teraz szukać tylko wilków. Teraz to robi się noc, więc bym musiał szkieletów pozabijać kilka. W ogóle ostatnio mam problem z wilkami, bo ich nie ma. Węgiel. Ale potrzebuję żelaza, nie węgiel. Potem co tu gdzieś wrócę. Oj, jak zawsze spadam. Pewnie za jakiś czas będę nagrywał oczywiście z labogabros filmy z Minecrafta, tylko będę musiał załatwić kilka rzeczy, które bym musiał zrobić do zabezpieczenia. O, tu mamy jagódki. Na przykład. Z tego co pamiętam, nie ma osiągnięcia za jagody.
Pyk, pyk. No i mamy sobie jagody. I mamy jajek dużo i wilków nie ma. Ła. No teraz doszła ta aktualizacja z lisami. Lisów też tu nie ma. Oczywiście jak zawsze nic nie ma, z czego potrzebuję. I będziemy musieli iść się przespać na pewno i coś zjeść to też. No. Ała, ale lagi. Co się dzieje? Jakieś lagi tu są? Nie wiem, jakieś lagi najwyraźniej. Dzisiaj będę musiał zrobić jakąś walkę z potworami czy coś ten teraz. I wzbudzić rusztowanie w moim domu. Wiecie jakie rusztowanie raczej. A jak mnie Creeper wysadzi, no to powiem tak, trudno. Będzie mi smutno. Mam dość duży level. No ja nie, czemu kliknąłem ten przycisk? A dużo klikam przycisków, no teraz, jak zawsze. Co zombie? Ktoś podskakuje mi? Creeper, najgorsze zło na tym świecie. Ała. Głupie! Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Jednak nie. Odwrót. Za dużo potworów. Zdecydowanie za dużo potworów. Uff. Walka nie dzisiaj. Idź stąd, zombie! Co mi włazisz na działkę? No? Co włazisz? No, nie ma tu nikogo, żadnego zombiaczka, wszystkie się popaliły. I nie ma też szkieleta, którego bym chciał, bo chcę nareszcie tego jakiegoś wilka czy coś. Co tu robi jakaś lama? Nieważne. Będziemy musieli zebrać mięso. I próbna wyprawa się nie powiodła.
Na pewno zgniłe mięso mi się do jego niczego nie przyda. Zaraz. Czy ja się nauczyłem? Czy jest kontrola? No to świetnie. Się powiem. Teraz można, no, najlepiej można teraz wyrzucać mięso. Z kontrolem. Ała. Lagi. Sorry. No do jasnej, ciasnej. Znowu moja postać jest głodna. Ile będę musiał zjeść tego, to już sam nie wiem. Na pewno sobie trochę achievementów zrobimy dzisiaj. Hop, hop. No weź świnio się ogarnij. No, mam cię. To już za daleko postaram się nie odchodzić od domu, bo to, no. Znowu wywaliłem to, czego nie miałem, bo znowu, żebym kliknął zły przycisk. <clears throat> Będę łaził z mieczem, bo się boję, że ktoś mi tutaj będzie chciał podskoczyć. Jako zombiak. A tego nie chcę. O, dynia. I nie chcę słyszeć wiedźmy, która gdzieś tu jest. No jasnej, ciasnej. Co wy topielce chcecie ode mnie? Chcecie się steamować jak w Brawl Stars, kręcić się? Nie ma tu nie ma tu dostępu, zombiaki. To nie ta wiedźma im rozkazała. O, grzyby jakieś. Zebrę. Zbiorę. Dokładnie to. Dzisiaj trochę jestem nieogarnięty i tak miałem zrobić dawno, dawno temu filmy, a i tak ich nie zrobiłem. Więc przepraszam za to, że nie było filmów. No, ej, czy one mi nie zadają HP? Coś dziwnego. Nie mam pytań. Wilk! Właśnie tego chciałem. A może zjeść tą kość? Mam teraz, żeby się oswoił. Fart! Fart. Po prostu fart. Teraz mamy psa, który będzie obrońcą naszym. Mamy przyjaciela. Gdzie jesteś? No tu jesteś. Nie wchodź w te krzaki, bo może ci to zabrać HP.
Chodź. No, otrzep się. Gdzie to pielce? Nie ma was tu być, tak? Wracam z moim pieskiem i nie ma żyć tu żadnych topielcy. Prawda, piesek? Gdzie ty jesteś? No tu jesteś. <laughs> Chcę dobry piesek. P, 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 p. I teraz będę musiał jeszcze skończyć to rusztowanie, ale już bez psa. Pieseł, chodź tu. Do domu. Weź se usiąść. I teraz se idź tam. Idź. Teraz najgorsza forma, czyli... Albo chodź, chodź, chodź. No chodź. Chodź, że czemu zrobiłem te drzwi na zamykanie się? Chodź. No i przy okazji zamknąłeś drzwi, dzięki piesek. Ale nie skacz mi po łóżku. Nazwę cię Karmelek, dobra? Teraz kolor obroży. Gdzie tu mamy barwniczki moje kochane? Gdzie tu są? Na pewno nie fioletowy. Nie. Czy ja pominąłem barwniki? Nie, czyli że nie mam. A nie, jednak mam. Jeden ten. Teraz ekwipunek. Hop, hop, hop. I teraz możemy sobie pieseła zafarbować obroży mu. No i jesteś karpelek od dzisiaj. No. Wyprawa po psa zakończyła się powodzeniem. Nareszcie będę miał przyjaciela. I to za pierwszym razem, za jeden ten mi poszło. Fart. Ja serio nie mam łopaty. W ogóle mi zadaje HP, kiedy mam kołysanie ekranu. Jakby mam kołysanie ekranu, kiedy mi HP zadaje. Dziwne. Co, chcesz żreć? Masz mięso. I sobie teraz... Co bym tu porobił? W takim razie, skoro jest pies, przecież można teraz zrobić wszystko. Prawda? Teraz tylko muszę zrobić sobie drewienko, patyczki. I oczywiście, jak zawsze, teraz będę musiał zrobić łopatę oczywiście, bo potrzebuję czegoś do tego. Weź się zbierz. Okej. I teraz już wiem, jak się wyrzuca łatwo z kontrolem. Jakby ktoś nie wiedział.
Będę mógł sobie przynajmniej ścieżkę do domu zrobić. Jakąś. No i już mamy, teraz zbieramy tą ziemię. Żebym miał coś tutaj. I teraz kolejna strona, gdzie musimy zabrać to. No. Teraz musimy sobie zejść, oczywiście jak zawsze, no weź łopata. I teraz zbieram to, zbieram to, zbieram to. I sobie zrobię jakąś ścieżkę już. Dokądś na pewno. Mogę sobie zrobić o tutaj. Do krówek nie potrzebuję. I tak. Tu sobie dam jakiś dirt z czasem. I otóż to. Niedługo to koniec tego filmu. Oczywiście zdobyliśmy przyjaciela, ale skończyliśmy domek. To też plus. No chyba chcieliście zobaczyć, jak będzie mój domek wyglądał w efekcie końcowym. Zrobię sobie takie zaokrąglenie tej ścieżki, żeby nie było, że ktoś mi tu wejdzie na serwer, no to żebym miał gdzie mieć domek. No i oczywiście nie ma tutaj tego. Tutaj sobie też tak zrobię, jak zrobiłem poprzednio. Pyk, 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 pyk. I to otóż to będzie koniec tego filmu. Dla mnie dość krótki, dla was może i długi, ale zdobyliśmy przyjaciela, który siedzi w domu za mną. I zdobyliśmy oczywiście też cały dom. Więc mamy wszystko, co było nam potrzebne, więc pa pa!